Witajcie. No właśnie, częściowo następny etap prawie zakończony, czyli stelaż pod dach i no i część i ściany wykończenie. Na krótko Wam pokażę chwilę, jak wygląda. Chodźcie. Tu zostało ładnie wykończone, wykończone te, te wszystkie łączenia. I sam dach to jest w ten sposób, że do tych, do tych belek, te belki w ogóle są przytwierdzane każda w odpowiednim miejscu. Tu u góry, jak widzicie, widać przyspawane takie dwuteowniki, kątowniki. O, te kątowniki trzymają deski. No i tu po kolei równo oparte, zatwierdzone połączenia zrobione w ten sposób. Ekipa tu bardzo fajnie, szybko. Tu widzicie wykończona góra, część komina. I teraz na to, tu na to z góry będzie zamykany dach na gotowo, na finish. Pomiar okien i montaż okien, bramy, drzwi. I stan surowy zamknięty, gotowy.
Na razie jedyna okazja z kuchni popatrzeć na ładne niebo. Kto z Was się pochwali takim sufitem w kuchni? Taki sufit w kuchni tylko od firmy tutaj z Mabudo. No i tu stelaż podpierany, tu będzie ściana, ściana zamknięta, konstrukcja zamknięta, ten, te belki, lutownik będzie pozamykany. <clears throat> Tu wyprowadzenie na kominek. Jutro panowie jeszcze raz kończą część tutaj garażową. No i później następny etap właśnie jak przyjedzie zamykanie okien, zamykanie dachu i, i bramy okien i już później etap następny, czyli, czyli nasz. Zapraszam do oglądania. Ja postanowiłem ostatnio właśnie kręcić i nakręcić Wam tego typu film, bo jeżeli wcześniej byliśmy zainteresowani takim projektem i takim systemem budowy, to szukając po sieci, no nie za bardzo był dostępny różnego rodzaju właśnie system, jak to jest robione, jak wygląda. Natomiast mam nadzieję, że jak ktoś się zdecyduje, czy przynajmniej obejrzycie film, to, to będzie mm, de- możliwość podjęcia decyzji, czy się decydujecie na taki stan, idziecie, kupujecie dom, płacicie, macie gotowy, czy po prostu decydujecie się na budowę w dłuższym okresie czasu, na przykład z możliwością, no niestety, podrożenia materiałów budowlanych w trakcie budowy, no bo nie wszystko da radę zgromadzić, no i wiele, wiele różnych, wiadomo, innych sytuacji. Także po kolei następny etap odcinki. Zapraszam do oglądania. Pozdrawiam, cześć, trzymajcie się.